Hej, hop! Hej, hop! Hopla! <laughs> O, przepraszam, witam was, dzieci. Jestem, jak widzicie, konikiem polnym i nazywam się Filip. Z natury jestem towarzyski i wesoły, więc sądzę, że mnie szybko polubicie. Bardzo mi na tym zależy. Przyznam się, że nie bardzo wiem, co mógłbym wam opowiedzieć. Życie na łąkach toczy się ustalonym rytmem i rzadko zdarza się coś wyjątkowego. I życie polnego konika może być czasem nudne. No bo jak długo może bawić skakanie tu i tam, choćby nawet bardzo, bardzo wysoko? Mam pomysł. Będę wam opowiadał o wszystkim, co się tutaj dzieje. Lecą pszczoły, pewnie wracają ze zbierania nektaru. Jak one mogą tak cały dzień harować, zupełnie nie rozumiem. Teraz wracają już do ula. Witam, szanowna pani. Nawet nie odpowie. Dobry wieczór, miłe panie, może uronicie dla mnie kropelkę nektaru? Może one są pracowite, ale za to niezbyt dobrze wychowane. To nieładnie nie odpowiadać na czyjeś powitanie, nawet jeśli jest się tak zapracowanym. O, gdzie mój kapelusz? A, spadł na ziemię. <laughs> One się naprawdę z nikim nie liczą. Co to, znowu wracają? Coś się musiało stać. Halo, czy coś się stało? Czuję, że dopisało nam szczęście i wreszcie zdarzy się coś ciekawego. Cześć, mała, wieczorny spacerek? <laughs> Nie miejcie jej za złe, że nie odpowiada. Ona jeszcze nie umie mówić. Takie maluchy jak ona otwierają pyszczek tylko po to, żeby włożyć im tam coś do jedzenia. Wiecie co? Mam pomysł. Jestem pewien, że w ulu wydarzyło się coś niezwykłego. Podskoczymy i zaraz wszystkiego się dowiemy. To nie jest daleko. Ul stoi pod murami zamku, za tym świerkiem. Hej, hop! Hej, hop!
Cóż to? Nie chcecie mnie wpuścić? Nie poznajecie mnie?
Wpuszczamy tylko te pszczoły, które podadzą hasło.
Przyjrzyj mi się, nie poznajesz mnie? Jestem Klementyna. Byłam twoją wychowawczynią od pierwszych twoich dni.
Klementyna?
Otrzymałam wiadomość, że lada chwila ma przyjść na świat nowe pokolenie pszczół. Ja muszę być przy tym obecna. Powinniście wiedzieć, jaki to ważny moment.
Proszę się uspokoić, panno Klementyno. Przepraszamy panią, ale musi pani zrozumieć, że wykonujemy tylko rozkazy.
Sprawa życia czy śmierci waszych mających się za chwilę narodzić braci i sióstr jest ważniejsza niż jakieś tam rozkazy.
Nie wiedzieliśmy, że to takie ważne.
Wpuścicie mnie czy nie?
Ależ tak, oczywiście, niech pani przelatuje.
O, widzę, że przybyłam na czas.
Tak, ale już się niepokoiłyśmy, że coś się stało.
No, że coś się stało.
Wydostają się! Chodźcie szybko!
Pomóż! No, nareszcie! To było już tak ciasno!
Ustawcie się w rzędzie!
Jak ty się nazywasz? Jeszcze nie wiem. No, pani mi nie powiedziała. Będziemy zawsze razem. Będziemy przyjaciółkami.
Szybko, szybko, pośpieszcie się!
O, jak to
Szybko!
Jaki piękny. Proszę pani, a co teraz będziemy robić? Jest tam ktoś? Nikogo nie ma? Dlaczego nikt się nie odzywa? To tak ładnie się zaczyna.
Słyszałaś? To pewnie Maja.
Wszystko trzeba zrobić samemu. Hop, hop, jest tam kto?
Oczywiście, Maju. Jesteśmy tu. Wychodź, Maju, wychodź. Czekam już tylko na ciebie.
Czyżbym to ja właśnie była Maja? Dlaczego nazwałyście mnie akurat Maja?
No, bez szczególnego powodu. Po prostu każda pszczółka musi mieć swoje imię.
Ach tak! A pani też ma imię?
Tak, mam na imię Klementyna i dopóki nie dorośniesz, będę się tobą opiekowała. Chodź. <laughs>
Dobrze, że już stąd wychodzę, tak tu ciasno.
To twoja wina. Wszyscy są już dawno na zewnątrz. Dlaczego nie wyszłaś wcześniej?
Bo śniło mi się coś pięknego.
Co takiego? Tobie, pszczole, coś się śniło?
Mogę pani nawet opowiedzieć, to był naprawdę piękny sen. Czy mam stąd zeskoczyć, czy pani mnie zniesie, co?
Zaczekaj, Maju, już do ciebie lecę.
Nie chciałabym na barana.
Chodź, chodź, dziecko. Skończyły się już twoje piękne sny. Od dzisiaj rozpoczynają się trudy życia. Wiele będziesz się musiała nauczyć.
Dlaczego one się tak śpieszą?
Zaczynają zbierać się w rój.
Zbierają rój? Co to takiego?
Nie zbierają rój, tylko zbierają się w rój.
Nie rozumiem.
Dla ciebie jeszcze za trudne do zrozumienia. Dowiesz się wszystkiego w odpowiednim czasie.
Dobrze. Ale dlaczego one to robią?
Ponieważ pszczoły zawsze zbierają się w rój.
Ale ja pytam dlaczego? Dlaczego nie chce mi pani tego powiedzieć, ale tak, żebym zrozumiała?
A więc...
Jak mogę się czegoś nauczyć, jeśli pani nie umie mi nic wytłumaczyć?
Drogie dziecko, nauczysz się wszystkiego po kolei, a nie od razu. Chodź, pójdziemy do twoich sióstr i braci.
No dobrze.
Ale dlaczego nie mogę się wszystkiego nauczyć od razu?
Ponieważ masz jeszcze bardzo małą główkę.
Aha. A właśnie, że nie! Wiem, dlaczego pani mi tego nie tłumaczy, bo pani sama nie wie. Dlaczego się pani śmieje? Co ja takiego powiedziałam?
O, słychać jakieś brzęczenie. Aha. Coś się tam dzieje. A, pewnie będą się roić. Ale zamieszanie! A przecież to nic takiego nadzwyczajnego. Zawsze, kiedy przyjdą na świat małe pszczółki, w ulu robi się za ciasno i część pszczół musi wyruszyć na poszukiwanie nowego ula. Niezbyt to uprzejme ze strony tych maluchów, ale takie tam u nich zwyczaje.
Maju, Maju, tam nie wolno!
Dlaczego nie wolno?
Ponieważ zobaczysz to we właściwym czasie i nie pytaj ciągle dlaczego, bo i tak nie zrozumiesz.
Tam jest tak ciasno. Co to może być?
Maju, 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 wracaj!
Tędy wychodzi się na świat, prawda? Zobaczę, jak tam jest.
Chodź tu do mnie w tej chwili!
A!
Dzień dobry, panienko.
A!
Coś takiego. Czy jestem aż tak brzydki, że można się mnie przestraszyć?
Panna Klementyna!
Mówiłam ci, żebyś tam nie zaglądała.
Kto to był?
To był Filip Konik Polny, dziwny osobnik. Baraszkuje sobie całymi dniami i nie myśli o żadnej pożytecznej pracy.
Panna Klementyna, jestem tutaj!
Ależ Maju!
Do widzenia, pani!
Co za nieznośny dzieciak. Posłuchaj, mała, musisz zrozumieć, że ja nie mogę zajmować się ciągle tobą. Są jeszcze inne dzieci.
Wiem, wiem. A co one tam robią?
Zbudowały z wosku nowe plastry. A teraz wkładają jajeczka do komórek.
A dlaczego one to robią?
Po to, żeby jajeczka leżały tam jak w kołysce. W jajeczka wykluwają się larwy, a z larw wykluwają się takie małe pszczółki jak ty.
To ja też byłam kiedyś jajeczkiem?
Oczywiście. Widzisz, do każdej komórki plastra wkładają jedno jajeczko, a później przychodzi pszczoła, która zalepia komórki woskiem.
Mhm.
To są pszczoły robotnice. Do nich należy troska o potomstwo. Budują plastry, zalepiają komórki woskiem i zawsze są obecne przy narodzinach pszczółek. Muszą się bardzo uwijać, ponieważ nasza królowa składa każdego dnia wiele jajeczek. Pewnie sobie nawet nie możesz wyobrazić, że i ty byłaś kiedyś jajeczkiem. O! Maja! Gdzie ona się znowu podziała?
Uch, ale ciężkie.
O, jest wolne miejsce.
A, tu jesteś!
To ja, panno Klementyno, przyniosłam je tutaj.
Ale w jednej komórce może być tylko jedno jajeczko.
Dlaczego razem będzie im weselej? Przynajmniej będą się mogły trochę pobawić. Nikt nie chciałby sam siedzieć w takiej komórce.
Ależ, Maju, my pszczoły nie przychodzimy na świat, żeby się bawić, lecz żeby pracować. Coraz bardziej jestem tobą przerażona, moje dziecko. Ja nigdy nie miałam tak dziwacznych pomysłów jak ty.
A ja i tak wiem, że lepiej byłoby wkładać po dwa jajeczka.
Doświadczenia zdobyte w ciągu setek lat nauczyły nas, co jest lepsze.
Ale dlaczego to ma być lepsze? Przecież można zrobić plaster o większych komórkach.
Chodź już wreszcie, chodź.
Co tutaj tak ładnie pachnie? Nagle poczułam, że jestem głodna.
Nic dziwnego, poczułaś zapach miodu.
One to mogą unieść, a ja nie.
Zostaw, to jest za ciężkie dla ciebie.
O! To wszystko to jest miód?
Tak, to nasz zapas na zimę. Maju, chodź wreszcie. Jak długo mam czekać?
Jakie to jest wspaniałe, panno Klementyno!
No, jeszcze tego brakowało. Gdyby nie ja, utopiłabyś się.
Miód jest pyszny, ale się lepi. Nie mogę ruszać skrzydełkami.
Chodź do klasy, czas już zacząć naukę. Jutro, a najpóźniej pojutrze, po raz pierwszy zobaczycie błękitne niebo, drogie dzieci.
Panno Klementyno, proszę nam powiedzieć, co to jest błękitne niebo.
Dowiecie się, kiedy wylecicie z ula. Wtedy wam dokładnie opowiem. Ale nie myślcie, że czekają was same przyjemności. Żadna mała pszczółka nie może oddalać się od grupy. Pamiętajcie.
Aha.
Poza ulem czeka was wiele niebezpieczeństw, o których zawczasu musicie się dowiedzieć.
<laughs> Ja już to wszystko wiem, proszę pani, bo ja nie zdałem i powtarzam klasę.
W takim razie wiesz pewnie, Guciu, że szerszeń to nasz najgroźniejszy wróg. Jest szybki i sprytny. Szerszenie są od nas dużo większe i silniejsze.
Uspokójcie się! W naszym ulu nie ma szerszeni. Proszę na miejsca, proszę na miejsca, szybko. Jesteście tu zupełnie bezpieczne. Uwaga, dzieci, wracamy do lekcji. Wszyscy uważnie słuchają. Widzicie tutaj żabę? Nie latajcie nigdy nisko nad wodą. Kiedy żaba złapie któreś z was swoim lepkim językiem, to nie ma ratunku. Nie macie się czego bać, dzieci. Żaba nigdy nie wejdzie do naszego ula.
Proszę pani, czy to znaczy, że lepiej dla nas będzie, jeśli nigdy nie będziemy latali tam, gdzie są żaby?
Tak, właśnie o to chodzi, Guciu.
Ty jesteś Gucio?
Tak, mam na imię Gucio.
Skąd pani cię tak dobrze zna?
Nie słyszałeś, jak mówiłem, że powtarzałem klasę?
A ja jestem Maja. Pewnie już słyszałeś o mnie.
Tak, ale same złe rzeczy. To ty zanudzałaś naszą panią niemądrymi pytaniami.
Drogie dzieci, na świecie jest pięknie, kiedy jest pogoda i świeci słońce, ale kiedy pada deszcz lub wieje silny wiatr, to pszczołom grozi wiele niebezpieczeństw. W taką pogodę musicie szybko wracać do ula. A więc co powinna zrobić mała mądra pszczółka, gdyby zaskoczył ją deszcz czy wiatr? No powiedz, Guciu.
Powinna natychmiast wracać do ula.
A co by jej się stało, proszę pani, gdyby jednak nie wróciła?
Ależ dziecko, przecież właśnie przed chwilą o tym mówiłam. Co to za hałasy? Siedźcie grzecznie na miejscach, zaraz tu do was wrócę i zobaczę. Zerwał się okrutny wiatr. Chodźcie tu, co się tu dzieje?
Zdaje się, że zerwał się straszliwy wiatr i pada deszcz. Dokąd ty lecisz? Nie można wychodzić z klasy.
Chcę tylko zobaczyć deszcz.
Ale, Maju, tam nie wolno iść. Maju, wracaj natychmiast. Ojej. Jak wy się zachowujecie?
To mój liść, a ja... Maja, Maja, Maja.
O co się kłócicie? Ten liść powinien leżeć na stole pani.
Skąd się wziął ten dzbanek?
Przestańcie, bo zaraz ktoś przyjdzie.
A co tu się dzieje? Nie płacz, nie płacz, do wesela się zagoi. Pokój! Dość tych wrzasków! Guciu, jesteś tu najstarszy, powinieneś się nimi zająć.
Spokójcie się, teraz ja tu jestem nauczycielem, musicie mnie słuchać. Ojej. <laughs> Ojej, przecież to nie jest prawdziwy szerszeń. To ten, którego pokazywała nam pani. Nie bójcie się. Jak chcecie, pokażę wam jeszcze coś innego. Jestem teraz nauczycielem i wolno mi robić, co chcę.
Nie.
To jest pająk. Pająk wszędzie pajęczynę i łapie w nią nieostrożne pszczółki, rozumiecie? Widziałem takiego pająka, kiedy raz byliśmy z naszą panią na lekcji w lesie i wcale się go nie bałem.
Na pewno się go bałeś!
Naprawdę nie bałem się nic a nic. A to jest tulipan. Taki ładny kwiat.
Przecież to wcale nie jest tulipan! Słyszałam, że tulipan jest czerwony!
Ojej, nauczyciel też może się czasem pomylić.
Ojej! Wcale mi się tu nie podoba. Gdzie jest to błękitne niebo, o którym mówiła pani? A, na zewnątrz wcale nie jest tak pięknie.
Zaraz, co to właściwie jest?
Co tu się dzieje?
Ojej, panna Klementyna!
Guciu, co ty tutaj robisz? Mieliście zostać na swoich miejscach i spokojnie na mnie czekać.
Pilnowałem, żeby oni nie robili głupstw.
Bardzo dobrze, ale teraz już wracaj na swoje miejsce.
Udaje, że wszystko tak.
A może teraz Maja powie mi, co tutaj widzimy? O, gdzie ona jest? Kto z was wie, gdzie jest Maja? Czy ktoś widział, jak wychodziła?
Widziałem, jak wychodziła i wiem, gdzie jest. Powiedziała, że idzie zobaczyć, jak wygląda ten deszcz i wiatr.
Ach, co to za niedobre i nieposłuszne dziecko. Sprawia mi tylko same kłopoty, same kłopoty.
O, teraz wszystko nagle wygląda zupełnie inaczej. Teraz świat jest rzeczywiście kolorowy, a niebo naprawdę błękitne. A tam nawet ktoś sobie wesoło skacze.
Dalej w koło tańczmy wszak zabawy czas. Nuda precz, skaczmy wraz. Wnet orkiestra porwie w tany cały las. Tańczmy już, zabawy czas. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Jak na karuzeli w koło kręćmy się, w prawo raz, w lewo raz, naokoło, dookoła spróbuj sam, niech świat zawiruje nam. W tany ruszyć czas, a wnet wkoło nas tańczyć zaczną drzewa, kwiaty, cały las. Dalej w koło tańczmy już zabawy czas. Nuda precz, skaczmy wraz. Wnet orkiestra porwie w tany cały las. Tańczmy już zabawy czas. Lewa nóżka, prawa nóżka, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Jak na karuzeli w koło kręćmy się, dzisiaj tu, jutro tam. Niech świat zawiruje nam.
Bardzo ładnie!
Maja! Maja! Maju, gdzie jesteś? Odezwij się! Maja! Wracaj natychmiast! Słyszysz? Wracaj natychmiast! Maju, nie bój się, nic ci nie zrobię. To ja, panna Klementyna.
Widziałeś może tę małą?
Zdaje mi się, że przed chwilą była tu w pobliżu.
Gdzie jest moja Maja?
Zapewniam panią, że ona nie wyszła z ula. Musi być gdzieś tutaj niedaleko. Przed chwilą widziałem ją. Pewnie schowała się w jakiejś szparce.
W takim razie powinna mnie słyszeć. Maja! Gdzieś ty wlazła, ty nieznośny dzieciaku? Spróbuję cię stamtąd wyciągnąć.
Nie mogę wyjść, panno Klementyno!
Bardzo mi się nie podoba twoje zachowanie. Za karę pójdziesz do łóżka i zostaniesz tam aż do rana.
Ojej, naprawdę muszę?
Co by to było, gdyby wszystkie dzieci robiły to, co im się podoba?
Przecież ja nie zrobiłam nic złego, chciałam tylko popatrzeć na świat.
Jeszcze nigdy żadne dziecko nie sprawiało mi tyle kłopotu, co ty.
Już będę grzeczna.
I żeby ci nie przyszło do głowy wychodzić z łóżka.
No tak, zamknęła drzwi na klucz. Teraz to już na pewno nie wyjdę. Dlaczego panna Klementyna tak mnie ukarała? Czy jeśli ktoś chce wiedzieć, jak wygląda świat, to jest źle? Następnym razem będę bardziej uważała i nie dam się złapać.
Tak, to była pierwsza opowieść o pszczółce Mai. Podobała się wam? Jeśli tak, to zapraszam was na następną opowieść. Mogę wam w tajemnicy powiedzieć, że następnym razem zobaczycie, jak pszczółka Maja uczy się latać. Wszystkie dzieci po raz pierwszy wyjdą z ula. Oczywiście panna Klementyna będzie nad nimi czuwała. A jak myślicie, czy Maja będzie tym razem grzeczna i posłuszna?
Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśń ta dzieje się. Malutka pszczółka mieszka w nim, co wieść chce wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam, świat swój pokazując nam. Dziś spotka was maleńka, zwinna pszczółka Maja. Śmiała, sprytna, rezolutna Maja. Mała przyjaciółka Maja. Maju, Maju, Baju, Maju, cóż zobaczymy dziś.